I chodziłoby tutaj o powierzchnię zgodnie z kalkulacjami obliczonymi przeze mnie na podstawie strategii przedstawianej przez Romana Dmowskiego. Państwo polskie, aby mogło być suwerenne i zgodne z myślą narodową sprzed 100 lat, miałoby obecnie 735,5 tysiąca kilometrów kwadratowych. Chodzi o to, że byłoby ono zwiększone o współczynnik 42% w stosunku do powierzchni państwa polskiego proponowanej przez Romana Dmowskiego w dobie walki o niepodległość. Wówczas Roman Dmowski proponował, żeby państwo polskie posiadało powierzchnię 200 tysięcy mil kwadratowych, to jest 517 980 km², a ten współczynnik, o którym mówię, ten współczynnik 42%, wynika z tego, że w dobie, w której Roman Dmowski swoją koncepcję państwa narodowego powierzchni 517 tysięcy kilometrów kwadratowych proponował, obszar etnograficzny zamieszkiwany przez Polaków, obszar etnograficzny Polaków, czyli narodu polskiego w rozumieniu etnograficznym, wynosił wówczas 85 tysięcy kilometrów, 85 tysięcy mil kwadratowych angielskich, to jest jakieś 200 bodajże 20 tysięcy kilometrów kwadratowych. I biorąc pod uwagę, że obecnie obszar etnograficzny Polski wynosi 312, prawie 313 tysięcy kilometrów kwadratowych, a więc jest o 42% większy od tego, jakim był w latach u progu niepodległości, kiedy Roman Dmowski przedstawiał swoją koncepcję.